Czy kiedykolwiek poczułeś, że w twojej podróży jest coś wyjątkowego, coś, co wyróżnia cię od zwykłych doświadczeń innych ludzi? Może w cichych momentach zauważyłeś subtelne znaki, jakby wszechświat próbował komunikować się bezpośrednio z tobą. A co, jeśli te znaki są czymś więcej niż tylko przypadkami? A co, jeśli są dowodem na to, że jesteś wybrany do czegoś nadzwyczajnego? Dlaczego niektórzy ludzie doświadczają duchowego przebudzenia, podczas gdy inni prowadzą zwykłe życie, nieświadomi czegoś większego? Czy możliwe, że widzisz więcej, niż mogą uchwycić oczy, sięgając po wymiary niewidoczne dla innych? Odpowiedź tkwi w zrozumieniu znaków, które pojawiają się na twojej drodze. Te znaki działają jak duchowa mapa, prowadząc cię do zrozumienia twojej wyjątkowej roli we wszechświecie. Bycie wybranym nie jest tylko poetycką ideą. To głęboka rzeczywistość, która przejawia się w rzadkich zdolnościach i chwilach połączenia z niewidzialnymi siłami. W tym tekście zbadamy siedem znaków, które ujawniają rolę tych, którzy są wybrani. Od zdolności do dostrzegania tego, co ukryte, po dostosowanie się do uniwersalnych energii. Przygotuj się, aby odkryć, co sprawia, że twoja podróż jest wyjątkowa i jak te znaki potwierdzają, że jesteś bardziej wyjątkowy niż kiedykolwiek myślałeś. Pierwszy znak. Zdolność widzenia aur i energii. Jednym z pierwszych znaków bycia wybranym jest postrzeganie aur i energii otaczających ludzi, zwierzęta, a nawet przedmioty. Dla wielu przejawia się to jako widzenie jasnych kolorów odzwierciedlających stany emocjonalne lub duchowe. Jednak nawet jeśli nie widzisz tych kolorów fizycznie, możesz je wyczuwać intuicyjnie, jako wibracje, które rezonują w tobie. Wyobraź sobie, że wchodzisz do pokoju i od razu czujesz niewytłumaczalne poczucie komfortu lub wręcz przeciwnie, napięcie, które wydaje się przytłaczające. Dzieje się tak, ponieważ postrzegasz prawdziwe intencje ludzi, zanim jeszcze wypowiedzą słowa. Ten dar daje ci niezwykłą przewagę, pozwalając na wybór osób, z którymi chcesz się połączyć oraz sytuacji, które warto unikać. Aby rozwinąć tę zdolność, szukaj chwil introspekcji w spokojnych miejscach.
Medytowanie w naturze może pomóc poszerzyć Twoje postrzeganie i dostosować Twoją energię do uniwersalnych częstotliwości. Z czasem odkryjesz wyraźniejsze wzorce w swojej wrażliwości, rozumiejąc, jak ta zdolność może kierować Twoimi decyzjami. Drugi znak – dar energii uzdrawiającej. Kolejnym niezaprzeczalnym znakiem bycia wybranym jest zdolność do uzdrawiania. To nie oznacza, że musisz być lekarzem czy terapeutą. Już sama Twoja obecność zmienia otaczających Cię ludzi. Może zauważyłeś, że przyjaciele lub nawet nieznajomi czują się komfortowo, dzieląc się swoimi ciężarami i znajdują ulgę tylko dzięki byciu w Twojej bliskości. Ta uzdrawiająca energia nie jest czymś, czego nauczyłeś się świadomie. Jest wrodzona. Objawia się w tym, jak radzisz sobie z wyzwaniami, szybko wracając do formy po przeciwnościach losu i inspirując innych do robienia tego samego. Jednak ważne jest, aby pamiętać, że chociaż ten dar jest potężny, może być również wyczerpujący. Nieświadome pochłanianie negatywnej energii innych może pozostawić cię emocjonalnie wyczerpanym. Praktykowanie dbania o siebie jest kluczowe, aby zrównoważyć swoje energie. Wyobrażenie sobie otaczającego cię ochronnego światła może pomóc ci ofiarować uzdrowienie, nie obciążając się nadmiernie. Dodatkowo, badanie takich technik jak reiki czy terapia dźwiękiem może pomóc ci bardziej celowo kanalizować swoje zdolności. Jeśli te znaki zaczynają z tobą rezonować, to dlatego, że twoja podróż jest wyjątkowa. Zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że subskrybujesz nasz kanał i zostawiasz like. Pomaga nam to przynieść więcej treści, które zmieniają życie i rozwiewają duchowe wątpliwości. Zbadajmy teraz kolejny znak, który może całkowicie zmienić twoje postrzeganie bycia wybranym. Trzeci znak. Zwiększona empatia i głębokie połączenie z emocjami. Czy kiedykolwiek poczułeś emocje innych ludzi tak intensywnie, że wydawało się, jakbyś przeżywał je sam? Zwiększona empatia jest jednym z najsilniejszych znaków bycia wybranym. To tak, jakbyś mógł bezpośrednio zobaczyć w sercu innych ludzi, rozumiejąc ich ból i radość, bez konieczności wypowiadania słów. Ta wrażliwość może być zarówno darem, jak i ciężarem. Głęboko się łączysz, ale istnieje ryzyko, że zatracisz siebie w uczuciach innych.
Ustalanie emocjonalnych granic jest kluczowe, aby móc nadal pomagać, nie wyczerpując się. Uprawiając praktyki ugruntowujące, takie jak chodzenie boso po ziemi lub spędzanie czasu blisko wody, możesz uwolnić energię, które pochłonąłeś od innych. W ten sposób będziesz lepiej przygotowany do wykorzystywania swojej empatii jako narzędzia uzdrowienia i transformacji. Czwarty znak. Synchroniczności i boski czas. Czy kiedykolwiek poczułeś, że niektóre przypadki były czymś więcej niż tylko przypadkiem? Może myślałeś o kimś, a chwilę później ta osoba dzwoni do ciebie. Albo może znalazłeś odpowiedź na głębokie pytanie w niespodziewanym miejscu. Te synchroniczności to znaki, że jesteś w harmonii z boskim czasem. Bycie wybranym oznacza życie w harmonii z wszechświatem, ufając, że wszystko dzieje się w odpowiednim czasie. Rozpoznawanie tych chwil i nauka interpretacji ich znaczenia może przynieść klarowność i sens twojej podróży. Prowadzenie dziennika, w którym zapisujesz te doświadczenia, pomoże ci zrozumieć, jak wszechświat prowadzi twoje kroki. Piąty znak. Połączenie z naturą i uniwersalną energią. Głębokie połączenie z naturą to kolejny potężny znak. Dla ciebie świat przyrody nie jest tylko piękny, jest święty. Bycie otoczonym drzewami, rzekami czy górami, czujesz się jak powrót do domu. Czujesz, że natura komunikuje coś większego. Witalną siłę, która łączy wszystkie rzeczy. To połączenie z uniwersalną energią sprawia, że jesteś również wrażliwy na zmiany w środowisku, takie jak nadchodząca burza czy wibracje pełni księżyca. Pielęgnowanie tego połączenia może przynieść równowagę i klarowność, umożliwiając ci korzystanie z energii Ziemi, by odnawiać swoje siły. Szósty znak. Ostra intuicja i przewidywanie. Jako wybrany, twoja intuicja działa jak kompas wskazujący prawdę. Wiesz rzeczy, zanim się wydarzą, czujesz, kiedy unikać czegoś lub dostrzegasz, kiedy nadchodzi okazja. Ta zdolność to więcej niż tylko przeczucie. To wewnętrzne wezwanie, które łączy cię z wyższymi poziomami. Zaufanie swojej intuicji jest kluczowe. Będzie cię prowadzić w chwilach wątpliwości i pomoże podejmować decyzje zgodne z twoim celem. Aby ją wzmocnić, przeznaczaj czas na medytację i cichą refleksję. Im więcej jej zaufasz, tym potężniejsza się stanie. Siódmy znak – dar wizji.
To dar, który wykracza poza zwykłą percepcję, pozwalając ci widzieć to, co niewidoczne. Może to przejawiać się w postaci żywych snów, przeczuć czy nawet zdolności widzenia energii wokół ludzi i przedmiotów. Ten dar wiąże się z ogromną odpowiedzialnością, ponieważ często ujawnia prawdy, które są trudne do pojęcia lub podzielenia się nimi. Jest to jednak także przypomnienie o Twoim połączeniu z Boskim i roli, jaką odgrywasz w przynoszeniu światła światu. Te znaki to dopiero początek Twojej podróży jako wybranego. Jeśli coś głęboko z Tobą rezonuje, podziel się tym wideo z kimś specjalnym, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i włączyć dzwoneczka powiadomień, aby otrzymywać więcej potężnych filmów o duchowej ewolucji i połączeniu z Boskim. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym wideo.